Się nie nudzili w tym czasie, to były pytania tam na odwrocie czy też na drugiej kartce, ale one były bardziej napisane dla żartu. Chociaż na przykład był kiedyś uczestnik, który z nich korzystał i dopiero kiedy stwierdziliśmy, że zabierzemy mu te pytania i daliśmy czystą kartkę z tyłu zamiast pytań, to dopiero kogoś poznał, nie? Najważniejsze w tym wszystkim jest właściwie pewna jakaś taka oryginalność i bycie sobą, bo posługiwanie się jakąś listą sztampowych pytań, myślę, to wszystko burzy. A kto pierwszy zadaje pytanie, czy to jest to kobieta, czy to jest mężczyzna, no to zależy w gestii tych państwa. My właściwie po umówieniu tego wszystkiego, ustaleniu miejsca i całego takiego zaplecza, nazwijmy to, eventu, nie ingerujemy w to i właściwie gdy którekolwiek z nas się pojawia na sali, to jest ten moment, w którym my sygnalizujemy, że minęła już dana runda i należy zmienić miejsca. Także staramy się tym uczestnikom zapewnić po prostu maksimum jakiejś intymności, bo to jest właściwie ten czas dla nich, który no nie jest zbyt długi.
Mhm. Co w momencie, kiedy przypadniemy sobie do gustu?
W momencie, kiedy przypadniemy sobie do gustu, należy w tych formularzach właśnie zaznaczyć w odpowiedniej rubryce. Niektórzy mają po prostu z tym problem, zauważyłam, chociaż zasady są, mi się wydawało, bardzo proste, no ale czasami się zdarza, że po prostu pani zaznaczyła innego pana niż chciała i potem przychodzi na spotkanie inny pan, <laughs> ale generalnie no, zawsze tłumaczymy, żeby po prostu pytać panów o numer, ponieważ panie jakby mają trochę łatwiejszą sytuację, ponieważ siedzą w jednym miejscu, tak?
Oj.
Więc po prostu pan przychodzi, pytamy się o numer i w tym momencie zaznaczamy tak lub nie. Jeśli nastąpi ta wymiana, tak, w tym momencie danych kontaktowych, to muszą być te obustronne zaznaczenia, tak? I wtedy no, te osoby się spotykają już indywidualnie. No i następnie, no, czy nas informują na przykład o efektach swoich tutaj relacji, to niekoniecznie, ponieważ jest to też prywatność tych uczestników.
Mhm.
Chociaż powiem, czasami się zdarzają osoby, które do nas po prostu przychodzą, dzwonią, że dziękują nam bardzo. Nawet jedna para teraz bierze ślub z tych spotkań, a jedna była, mogę się pochwalić, u mnie na Sylwestrze domowym też jako para, właśnie poznali się na naszych randkach.
O, super.
Więc myślę, że jakieś efekty no, z tego są, tak? Tylko to już jest kwestia tych osób, jak potem poprowadzą tą relację.
Mhm. Mhm. Świetnie. Powiedzcie mi, mówiliśmy o tym, że speed dating przyszedł tutaj do Polski, do Poznania zza oceanu. Tam to jest bardzo popularne. Myślicie, że w Polsce również zyska taką popularność?
No myślę, że to jest kwestia takiej pewnej mentalności, ponieważ no, Poznań niby się uznaje, że jest otwartym miastem, ale no jeszcze na przykład do takiej Warszawy, która jest taka bardziej tolerancyjna, otwarta, jeszcze trochę mi się wydaje mu brakuje.
Mhm.
Chociaż myślę, że sytuacja się poprawia.
A kto jest taki bardziej otwarty, bardziej odważny? Czy to właśnie mężczyźni, czy kobiety na takich spotkaniach?
To zależy, myślę, od indywidualnych cech danej osoby. No niemniej to, co powiedziałem na początku, jak panie się zdeklarują, że przyjdą, to przychodzą.
Mhm.
Jak mają przyjść na określoną porę, to przychodzą. Jeśli się mają spóźnić, to dzwonią i mówią jeszcze, bo ja naprawdę nie mogę, stało się coś tam, samochód się zepsuł i tak dalej, i tak dalej, więc informują.
Mhm.
Panowie robią różnie.
Mhm. Może to ze stresu potem uciekają w ostatniej chwili.
Niestety
No też się tak zdarzały takie sytuacje, albo była taka sytuacja ostatnio dosyć zabawna, że pan po prostu się zapisał do nas, przyszedł, zobaczył, kuknął na panie, bo na początku są w dwóch oddzielnych salach i zobaczył, że tam siedzi jego szefowa.
też się zdarzyło.
<laughs> Tak było, no i niestety potem się okazało, że ten pan jakimś dziwnym trafem <laughs> uciekł.
Tak się zdarzyło. Uciekł.
No, tak.
Zrezygnował i uciekł. No więc właśnie, no przepięknie to się wszystko zapowiada, a powiedzcie mi, kiedy taka najbliższa szybka randka?
Znaczy właśnie w walentynki, tak, standardowo organizujemy właśnie taką randkę i jest trochę większa niż normalna randka, ponieważ ma być tak z 50 osób i będą dwie kategorie wiekowe, które będziemy prowadzić naraz, równolegle.
Mhm.
Jedna kategoria to jest 27-37, a druga 33-45. I jeszcze zostały, gdyby ktoś chciał się zapisać, ostatnie wolne miejsca, ale dla panów, ponieważ jeśli chodzi o kobiety, już wszystkie są pozajmowane.
Już wyczerpane, tak jest.
Tak, już niestety nie możemy.
No tak, bo to musi być przecież równa ilość i kobiet, i mężczyzn, prawda?
Mhm.
Co w momencie, kiedy na przykład mężczyzna się nie pojawia albo jakaś kobieta się nie pojawia?
Staramy się trzymać, tak jak mówiłem, status, żeby było 10 na 10. Jeśli jest na przykład przewidziana randka 12 na 12, ale któryś pan nie dojedzie, wtedy dana pani ma pauzę niestety. Jest to dodatkowy czas dla tej pani po prostu, bo ma te 7 minut na cokolwiek, dla siebie, na cokolwiek.
Mhm. Dla siebie.
Może przejść na przykład do baru, może to już przeważnie panie idą po jakąś kawkę, czy też po jakiś sok.
Albo na rozeznanie tutaj w terenie będzie mogła zobaczyć.
Jeżeli jest więcej panów, co ostatnio się zdarza coraz rzadziej, niestety, bo panowie, no tak jak mówiłem, musicie się poprawić. <laughs> No to wtedy pan ma pauzę, nie?
Mhm. A jak się przygotowujemy do takiej randki? Czy to jest taka randka jak te prawdziwe, czyli panie elegancko się tutaj przygotowują, świetnie się ubierają, malują, dbają o siebie, panowie również elegancko w garniturach. Jak to wygląda? Czy jakiś dress code obowiązuje?
Właściwie to jest kwestia indywidualna uczestnika, tak? Ja nie mogę narzucać, nie narzucam
Czyli wy nic nie narzucacie z góry.
Zdarza się, że osoby po prostu do nas dzwonią i się pytają, jak się ubrać i tak dalej. Ja mówię, że no proszę pana, tak jak na randkę, no niezbyt oficjalnie, ale też niezbyt jakoś tak właśnie w jakimś dresie, więc
też. Niezbyt luźno, tak? Więc
Mhm.
coś wyważyć ten ubiór.
staramy się gdzieś nakierować, ale nie mówimy, jak ma być konkretnie dana osoba ubrana. To są indywidualne gusta danej osoby. Właściwie ta osoba przychodząc przychodzi po to, żeby się zaprezentować tej reszcie, tak, płci przeciwnej, taką jaką jest, więc niech to robi w taki sposób.
Mhm. Ja się domyślam, że randka mi się zawsze kojarzy z takim wielkim, wielkim stresem, tak? Co to będzie, jaka się ta druga osoba okaże. Czy wy w momencie, kiedy faktycznie jest taki stres ze strony czy kobiety, czy mężczyzny, w jakiś sposób działacie, pomagacie, wspieracie?
Myślę, że no, staramy się po prostu rozmawiać z tą osobą, mówimy, że to nic strasznego. Zdarzyła chociaż nam, to jest tylko 7 minut, jakoś to pan przeżyje, ale no generalnie zdarzyła się raz taka sytuacja, że był taki potężnie zbudowany bardzo pan, akurat na tą starszą kategorię 30, chyba 3, 45 i przyszedł jako pierwszy 20 minut przed czasem, potem po prostu zamówił sobie kawkę, patrzył, jak te panie przychodzą i już była ta kawka, trochę mu się tam trzęsła.
To jest tylko 7 minut. <laughs>
Jak potem już przyszły wszystkie panie, to pan powiedział, że nagle mu jest strasznie gorąco i niestety też pan zrezygnował, więc cóż,
Słabo i on musi wyjść. Także
Czyli takiej randce w ciemno, można troszeczkę powiedzieć, towarzyszy wiele, wiele emocji.
<laughs> niektórzy się interesują.
trochę na pewno jakiś jest.
Znaczy każdy tam przychodzi, myślę, z jakimś też nastawieniem. No, są osoby, które tam przychodzą no, dla rozrywki, żeby zobaczyć.
Tak, niech to będzie frajda, zabawa, a jeśli coś fajnego się urodzi i się pojawi, to będzie to dodatkowy plus.
Ale są też osoby, które naprawdę szukają partnera na takich randkach. Co więcej powiem, są bardzo wybredne, na przykład przychodzą przez cały rok na swoją kategorię wiekową. Znaczy nie chodzi o to, że po prostu, nie wiem, te osoby, nie wiem, nie są atrakcyjne, bo właśnie na przykład wręcz przeciwnie, są atrakcyjne, ale są też no, bardzo wybredne, tak? I szukają tej wymarzonej, tego wymarzonego i <laughs> no
Mhm. Czyli ideału, którego nie ma być może.
Tak, tak. I potrafią oddawać czysty formularz i nie.
pewnie tak.
Nie, nie, to jeszcze nie jest to, to jeszcze poczekamy.
<laughs> Tak.
No dobrze, my oczywiście w walentynki wszystkim życzymy, żeby znaleźli swoją drugą połówkę. Wam serdecznie dziękuję za spotkanie, no i trzymam kciuki za tą dużą randkę właśnie 14 lutego. Moi drodzy, o walentynkach jeszcze w programie Open Night na pewno będzie bardzo głośno, między innymi oczywiście w czwartek, a tym razem życzę miłego wieczoru. Widzimy się oczywiście jutro o godzinie 17:30. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Partnerem telewizji ONTV jest Deco Culture. Partnerem telewizji ONTV jest Kupiec Poznański.